Cześć, witajcie kochani, to ja, Iza Frączyk, wasza pisarka gotowa na wszystko. A skoro gotowa na wszystko, to w tych ciężkich czasach musiałam sobie jakoś poradzić i zorganizować sobie jakieś miejsce do pracy. Jak widzicie, jestem w moich kazamatach, konkretnie w piwnicy urzęduję. Tu mam biurko, lampkę, no tam jakieś graty leżą, ale popatrzcie za mnie. Tutaj mam jeszcze siłownię, hantle, ławeczkę i tak dalej, więc nawet ym, w czasach, kiedy nie możemy wyjść na zewnątrz, powinniśmy troszeczkę zadbać o, o siebie. A kochani, a jeżeli już musimy wyjść na zewnątrz, to zachęcam Was, żebyście o siebie dbali, żebyście używali rękawiczek, maseczek, a nawet jeżeli nie macie takich profesjonalnych, to chociażby takie zwykłe, jednorazowe albo takie tekstylne. Słuchajcie, dzisiaj, to jest moja dzisiejsza zdobycz. Dostałam je dzisiaj w zamian za trzy metry gumki takiej do gaci i za trzysta gramów zakwasu na chleb. Także żyjemy w ciekawych czasach, coraz rzadziej widuję pieniądze, coraz częściej się mm, wspomagamy z sąsiadami, wymieniamy się różnymi rzeczami. No jak widzicie, też pracuję tutaj w biurze na pewnym odosobnieniu, w związku z czym wydajność mi rośnie i żeby nie być gołosłowną, to Wam pokażę, co się tutaj dzieje. Otóż tutaj się dzieje tak, że proszę bardzo, piszą się, o, widać dobrze? Piszą się, słuchajcie, kobiety z odzysku numer trzy. Także pa-, fani e, mojego cyklu, czyli Kobiety z odzysku i Kobiety z odzysku trudne wybory, myślę, że jeszcze w tym roku będą mieli coś dla siebie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Na razie wszystko jakby wisi. <laughs> Zobaczymy, kiedy się, kiedy się uda nam wrócić do normalności i od nowa to wszystko zaskoczy, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie zdrowi i dbajcie o siebie. Pa, pa.